Obecnie ponad dwieście siedemdziesiąt dzieci trenuje w klubie, także rozwija się to dosyć mocno. Czy spodziewaliśmy się? Oczywiście ciężką pracą, tak? Zasłużyliśmy na to, żeby nas oceniać jako, jako mm, jedną z lepiej szkolących akademii tutaj w województwie. Myślę, że to nie są przypadkowe wyniki. Wcześniej awans do, do C L J, bycie w niej pół roku, później makroregion, w tej chwili kolejne baraże.
Zakładaliśmy sobie, że mamy fajny, ciekawy zespół, który może powalczyć o zwycięstwo, ale to jest tylko sport. W sporcie, jak wiemy, jest różnie. Możemy być dużo lepsi, przegrać mecz, możemy być słabsi, wygrać mecz, no tym bardziej w piłce młodzieżowej. Tu nigdy nie można czegoś jakoś tam, że za, nie wiem, założyć, że na pewno to się osiągnie, ale na pewno chcieliśmy, chcieliśmy powalczyć, bo mówię, ja od początku twierdziłem, że mam zespół, który może rywalizować, który, mo, który może wygrać tę ligę, ale oczywiście, tak jak mówię, to jest sport i no udało się, yy, no też mieliśmy lepsze momenty, gorsze, jak, jak, to, jak to w piłce, no ale efekt końcowy, no to co chcieliśmy, zagra- wygrać ligę i zagrać w barażach, to osiągnęliśmy.
Są nasze trzecie baraże. Pierwsze baraże jeszcze za kadencji e, trenera Leszka Moskały do, do U siedemnaście nie, nie, nie udało się awansować, przepraszam, do U piętnaście nie udało się awansować. Drugie baraże za trenera Mariusza Kurasa udało się zespołowi awansować do, do C L J U siedemnaście. Graliśmy w tej C L J pół roku. Byliśmy tam skazywani na, na chłopców <laughs> do bicia. Tak nas oceniali, że będziemy tam dużo przegrywać, że, że nie pasujemy do tej ligi, jednak Życie pokazało, że, że potrafiliśmy walczyć z większością zespołów, jak równy z równym, też przegrywaliśmy, zdarzały się zwycięstwa. I w ostatniej kolejce dopiero zadecydowało to w derbach z F A S E Szczecin, że, że nie udało nam się w tej C L J utrzymać, także to też świadczy o tym, że, że byliśmy mocnym zespołem. No i w tej chwili kolejny zespół U piętnaście trenera Pawła Markiewicza i, i, i Przemka Ustianowskiego tutaj dostaje tą szansę. Uda się, będzie super, będzie kolejna przygoda dla klubu, będzie kolejna fantastyczna przygoda dla tych młodych zawodników, bo po to trenują, żeby gdzieś te przygody w życiu mieć. Jeżeli się nie uda, też tutaj się nic nie stanie, nie będzie jakiejś wielkiej katastrofy, klub nie przestanie istnieć, zawodnicy nie odejdą, tylko dalej będziemy ich szkolić, dalej będziemy starać się kontynuować to, co sobie zaplanowaliśmy, to, co trenerzy realizują, jakie są założenia klubu i dalej, dalej szkolić.